Przedstawiamy nową linię do pielęgnacji włosów LONGEVITY, powstałą z połączenia świata nauki z naturą. Unikalne formulacje zgłosiliśmy do patentu. Poznaj plan pielęgnacyjny z serią Regeneracja i Odżywienie. Krok pierwszy. Naturalny fluid aloesowy do włosów dwa w jednym. Fluid możesz stosować jako booster przed dalszą pielęgnacją. Nałóż go na włosy, nie spłukuj. Krok drugi. Naturalna odżywka do włosów. Może być pierwszym krokiem w rytuale O M O. Nanieś na włosy od połowy długości aż po same końce. Pozostaw na kilka minut. Następnie spłucz. Krok trzeci. Naturalny szampon do włosów. Nanieś na mokre włosy, delikatnie wmasuj, następnie spłucz. Jeśli potrzebujesz, powtórz czynność. Krok czwarty. Naturalna maska do włosów. Możesz stosować jako trzeci krok rytuału O M O. Nałóż na wilgotne, umyte włosy. Spłucz po piętnastu minutach. Krok piąty. Naturalna rycynowa płukanka do włosów. Nanieś na włosy, pozostaw na kilka minut, następnie spłucz. Krok szósty. Naturalny balsam na osłabione pasma i końcówki. Zaaplikuj równomiernie na osłabione pasma i końcówki suchych lub wilgotnych włosów. Nie spłukuj, przystąp do stylizacji. Ciesz się pięknymi włosami na długo razem z nową linią LONGEVITY.